Aron, pamiętasz jeszcze, znaczy teraz już pamiętasz, ale przed tym meczem pamiętałeś jeszcze, jak smakuje zwycięstwo przy dołku, bo długo tutaj nie wygraliście.
<laughs> Jeśli mówimy o zwycięstwie przy dołku, to jak najbardziej nie pamiętam kompletnie. Szczerze nie rozmyślałem przed tym meczem, kiedy ostatni raz tutaj wygraliśmy, ale wiem, że to było dawno temu.
No właśnie powiedz generalnie, jak z twojej perspektywy dzisiaj ten mecz? Trener trochę żartował, że pierwsza połowa super, a w drugiej to byliście martwi.
Znaczy, <laughs> fizycznie to jak najbardziej.
Fizycznie oczywiście.
Myślę, że śmiało można stwierdzić, że ta pierwsza połowa też nie była idealna. W sumie myślę, że to, co mieliśmy, to strzeliliśmy. Dzisiaj byliśmy do bólu skuteczni, czego brakowało nam w innych meczach na pewno. I z tego względu grało nam się zwyczajnie łatwiej.
Powiedz, jak generalnie na finiszu tego sezonu, jak ty się na przykład czujesz jako człowiek, który no w zasadzie w każdym meczu albo prawie w każdym gra od dechy do dechy?
Myślę, że odpowiedź pozostawiliśmy na boisku. <laughs> Także oczywiście jest ciężko, mecz pucharowy, mecz środa, sobota, non-stop. Nie jesteśmy tak naprawdę do tego przyzwyczajeni, teraz mamy takie czasy, trzeba tak grać. Lecz też nie możemy z drugiej strony jakby tym się podpierać z tego względu, że nie tylko my tak gramy, więc drużyny przeciwne również są zmęczone, ale na pewno widać to i można to było odczuć.